Okej, witam wszystkich. Z tej strony mówi do was Kane, a my ostatnio jak zawsze będziemy zajmować się Mortal Kombat Komplete Edition. W tym odcinku rozpoczynamy całkiem nowy rozdział, można powiedzieć, w tej grze, czyli inwazję tych całych Outworld na Ziemię. A naszym pierwszym bohaterem, zupełnie nowym, którego wcześniej nie mieliśmy tutaj, jest Stryker. A przeciwnikiem pierwszym jest Reptile, z którym już nieraz walczyliśmy, więc może nie będę bardzo failował. Dobra, rozpocznijmy po prostu. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Na początku będę musiał sobie przypomnieć techniki Strykera. O właśnie, tak wygląda chyba moja jego ulubiona technika. Czyli po prostu strzelamy <laughs> z broni, to jest dość szybkie, zauważcie. Obrażenia zadaje też niezłe, bo sześć obrażeń. Więc myślę, że z tego będziemy dużo korzystali. Poza tym ma jeszcze coś takiego jak te granaty. Też dość proste do wykonania. I ma właśnie granat w ten sposób i okej, to był fail, sorry. I jeszcze granat taki wysoko, co on bardzo rzuca, to chyba opłaca się tylko wykorzystać, kiedy przeciwnik skacze, bo naprawdę ten zasięg tego jest spory. Okej, tak, tym lepiej faktycznie niskim, z tego niskiego granata korzystać chyba częściej. Dobra, te techniki ogarnięte. Eee, jeszcze zdaje się, że miał jakieś techniki on związane z tą swoją pałką po prostu policyjną. Masz uppercuta. Okej, dokładnie o to mi chodziło. Ale jeszcze muszę sprawdzić, czy to na pewno tak jak myślę. Okej, dobra, to jest fajne. I ostatnia technika. Okej, chyba tak. Chyba to było trochę inne. Inaczej to wyglądało e, niż normalnie. Uderzenie tą pałką, dobra. No i co, już to chyba tyle. Jeszcze jakieś kombosy by się przydało ogarnąć. Mamy gotowego też X-raya. Fajnie by było, jakby się udało e, go wykorzystać. Zobaczcie, jak to wygląda. Ale to też jest satysfakcjonujące zakończenie. <laughs> Ale obrywa z tego, z tego pistoletu. Naprawdę fajne to jest. Mhm. No, też widzę, że się potrafi zablokować przed kulami. To jest niezła umiejętność, Reptile, niezły jesteś. Dobra. Chodź tutaj bliżej. Znaczy w sumie często korzysta, właśnie korzysta. E, o kurde. <laughs> To mi nie wyszło. E, często wydaje mi się, że Reptile właśnie walczy tak bardzo na dystans. To jest ciekawe. To jest ciekawa sprawa. No ale Strykerem mi to nie przeszkadza, o ile właśnie nie chcę sobie wypróbować czegoś. Ach, dobra. To był X-Ray. On wygląda w ten sposób, wygląda na to, że trzeba go też wykonywać z bliskiej odległości, więc no cóż, nie bardzo mi się aż tak podoba, jak niektóre innych, ale może będzie jednak fajny, zobaczymy. Masz tutaj serię. Dałbyś mi wykonać wreszcie jakiegoś kombosa, przynajmniej spróbować. Właściwie to... Okej, dobra, takie combo. I nie potrzebuję przecież do niego. Okej, jeszcze coś takiego jest. Okej, dobra. Czy chyba wszystko już pamiętam, jak to działa.
Więc możemy po prostu go zatłuc. Okej, dobra, to nie było dobra, to nie była dobra sytuacja do wykorzystania tego. Ale teraz już lepiej. I jeszcze lepiej. I jeszcze lepiej. <laughs> A, kocham tą technikę. Okej. No naprawdę, trochę to jest żałosne, ale obrywa wyjątkowo mocno właśnie tą, tym. Granaty też nie są, nie są całkiem, znaczy są całkiem niezłe, jak widzimy. I tym samym go pokonaliśmy, bez jakichś fajerwerków, ale ważne, że leży.
Spitting? Sticking out your tongue? Bet your mama's real proud. Come on. We're going street level. We've been compromised.
It ain't safe down there.
Better there than here.
No okej, to chyba jednak na tych ulicach nie jest aż tak bezpiecznie, jak on myślał. <laughs> Może wróćcie na dach.
Stryker, check her out. What do you think? Friend or foe?
Foe.
Dressed like that?
Definitely foe. Cover me.
No okej, to chyba była Mileena.
Hey, what are you doing out here?
Mhm, no cóż, zobaczmy, jak to wyjdzie. Mógłby zatrzymać ten karabin, który trzymał właśnie, jakieś M P pięć albo coś takiego. Z tego by się strzelało jeszcze lepiej.
Looking for a new playmate.
Tak jest, śliczna wyjątkowo ona jest, naprawdę. Uch. Okej. Z tobą już walczyliśmy chyba ze dwa razy co najmniej. Więc myślę, że też nie będzie bardzo trudno. Masz tutaj. Przynajmniej nie jesteś takim cheaterem jak Shao Kahn, <laughs> albo Goro, albo Kintaro, więc myślę, że będzie dość prosto. Po tych wszystkich ostatnio perypetiach naszych z tymi ciężkimi przeciwnikami to naprawdę jest dość lightowo się ten chapter zapowiada. Póki co. Mam nadzieję, że nie powiedziałem tego jeszcze w złą godzinę. Masz kilka kul. No tak, ona potrafi to zniwelować dosyć skutecznie. Okej, mamy X-raya. Bardzo bym chciał go wykorzystać. Zobaczyć, jak to wygląda. Ach, ale oczywiście no strasznie wolny jest ten X-ray jego. Ciężko będzie to zrobić, naprawdę. Ach. No, już ci życia nie zostało za dużo. Po prostu zgiń. Raczej leż, bo może jednak nie zabiłem.
Punk.
<laughs> Nie zwróciłem wcześniej uwagi, że on po rundzie mówi punk do każdego wygranej. No okej. O Jezus, dobra. Chyba muszę trochę skorzystać z innych technik wreszcie, bo korzystanie tylko z tego pistoletu się nie udaje.
Mhm. Okej, też masz podcięcie. Masz tutaj uppercuta. I kolejnego. Nie wykończę cię z pistoletu, to cię wykończę w ten sposób po prostu. Podcięcie, okej. Jakieś combo by się fajne przydało. Oczywiście chodziło mi z mojej strony. Ciekawe jak on, jakie on ma ataki tymi nogami. Jeszcze nie próbowałem tego w ogóle, ale zapewne niezbyt szybkie, bo on w ogóle jest dość wolną postacią. <laughs> No nie mogę się powstrzymać po prostu. Taka radość jest, jak wchodzą te dwa naboje po prostu w przeciwnika. Podcięcie. Ach. No, spróbuję wzmocnić tą technikę strzelania. Ach. Okej, to nie była wzmocniona. No i cóż, nie zobaczymy wzmocnionej przynajmniej w tej walce, bo już jest załatwiona. Wyjątkowo prosto to idzie, nie powiem.
You're coming with me.
Mhm. Tak jest, zakuj ją i do więzienia. O kurde, jakieś smoki śmieszne tu jeszcze latają. <laughs> Dobre wejście, Raiden.
Who? Who are you?
Naprawdę dobre wejście.
You all right? Johnny Cage fighting a giant monster? What is this, Time Smashers?
That guy just shot lightning from his hands. How'd he do that?
No idea. Spread out. Give him multiple targets.
Mhm. No strzelać, chłopacy. O kurde. Ups.
Less ugly when they burn.
Okej, coś mówiłem wcześniej, że było za prosto i że fajnie, że nie mam tych ciężkich przeciwników. No i oczywiście musiałem wykrakać. No okej, nasz też przypalił. <laughs> Okej. Na niego to czasem może nie działać. Za grubą ma skórę. Albo futro, albo coś takiego. Ale uppercuty działają bardzo dobrze. Aha. <laughs> W sumie całkiem niezłe to jest. Znaczy skuteczne na niego to combo. Po prostu czekamy, aż wyskoczy i potem obrywa. No okej, teraz weszło. Chciałbym wreszcie wykorzystać wzmocnioną... O właśnie, dobra. <laughs> To była wzmocniona technika tego pistoletu. Fajne. No kurde. Skorzystałem z złego granata, znaczy ze złego rzutu granatem. Okej, masz tutaj. Pięknie.
Bardzo walczę na dystans, używając tego Strykera, no ale cóż, z bliska jego ataki są dość wolne, a z daleka są dość fajne, trzeba przyznać. Może powinienem jednak coś zrobić, o właśnie, w tym stylu. <laughs> Wreszcie coś innego. Mhm.
Round two. Fight!
Nie ma jak nazwać czterorękiego potworasa śmieciem <laughs> po wygraniu jednej rundy. Masz i masz. Kurde, i ta ich odporność jest naprawdę upierdliwa. Nie o to chodziło? No i znowu. Dobra, chyba muszę zmienić taktykę, bo nie daje się tak łapać fajnie, jak wcześniej. Okej, dobrze, że spartolił to. Fuck. Myślałem, że uniknę tego w ten sposób, no ale się nie udało. Kurde, pierwsza runda była tak prosta, a teraz już niestety zaczął myśleć. Trzeba się skupić. Oczywiście zawsze można zrobić coś takiego. <laughs> No tak, tylko że jemu cztery naboje zadały tylko pięć procent obrażeń. Aha. <laughs> Może lepiej tak? O, o fuck. Kurde, teraz jakby trochę później spadł, albo mi się wydaje. Fuck, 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 fuck. Bigo, bigo. Ach, dobra. Przerżnęliśmy. Właściwie na własne życzenie. Dobra, trzeba się coś skupić. No jak on mnie dorwał tym? Masakra jakaś. No. Kurwa. Drażnić mnie to zaczyna. Ach. Kurde, niewiele mu to robi. Patrzę teraz na jego życie. Muszę zacząć stosować coś, co zadaje więcej obrażeń. Na przykład uppercuty. Albo coś takiego? Okej, to było fajne. Widzę, że się drugi raz na to złapał. Ciekawe, jak wygląda wzmocniona ta technika. Okej, dobra, nie zobaczyliśmy tego do końca niestety. No i kurde. Czasem ten blok działa z takim opóźnieniem, że niestety nic nie można zrobić.
Kurde, przerżniemy to zaraz. Fuck. No tak, super. Na blok wziąłem, ale i tak to zadaje tyle, że przełamało nasz blok. No i przerżnęliśmy. Wow, a było tak prosto, no. Nie wiem, co się dzieje. Czasem te skoki poziomu trudności są dosyć zauważalne. Mhm. Dobra. Okej, powiedziałem dobra i potem dostałem combo za trzydzieści procent życia. <laughs> Masz kombosa, wreszcie coś fajnego. Za dziesięć procent, aż jak dla niego to jest sporo. Mhm. Masz granatem? No okej, chyba o to chodzi bardziej. Po prostu więcej technik różnorodnie muszę stosować. O to mi chodziło? A raczej o to. Okej, pięknie. Dobra, runda dla nas. Trochę sorry za to, że przycichłem, ale musiałem się skupić na tym, żeby go pokonać, bo nie, zam-, nie mam zamiaru drugiego faila za, e, pod rząd zaliczyć. Kurde, nie miałem czasu już na blokadę. Mamy X-raya, no fajnie jakby się wreszcie udało go zastosować i pięknie weszło. No cóż, zobaczmy. <laughs> Ja ma jak latarką przez łeb. <laughs> I potem poprawić pałką policyjną. No i piękne zakończenie. Jeszcze go potelepaliśmy. Całkiem sporo obrażeń zadaliśmy, dwadzieścia sześć procent jak na e, Kintaro to jest całkiem nieźle. Mhm. Okej. Dobra, to mi nie poszło. No, jak ja niby miałem tego uniknąć? Ktoś mi to wytłumaczy? Na odległość nie bardzo wiem, co mam zrobić, jak on tak robi coś takiego. Więc może zróbmy po prostu coś takiego. No okej, i to wystarczyło. Dobra, zaliczone z jednym failem, ale cóż.
Never knew I had it in me.
Mhm. <laughs>
Cabal! Base! Eagle two!
Go, Eagle two.
Need medevac, current position. Cabal is down, third degree burns.
Medevac unit routing to you. E T A ten minutes.
What the?
Say again? Eagle two, report.
<laughs> Ale brutal z tego Ermaka, bo to chyba był on. Nas potraktował wspaniale. No, trzeba przyznać, że Stryker jest nieźle twardy, skoro to przeżył, czy coś takiego.
The Emperor will have your soul.
Okej. I następny przeciwnik, którego dość dobrze znamy. Ale nie przepadam za walkami z nim, mówiąc szczerze. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Yeah, come and get it.
Round one. Fight!
What the fuck? Wiedziałem, że to było za proste, żeby mi tak ładnie wychodziło jak na samym początku. No jaki jebany, wszystko kontruje. Masz coś wreszcie, dziadu. Mhm. Może granat? Ach, dobra, to chyba trzeba uniknąć w ten sposób. Okej. Mhm, spadaj z nieba. Będziesz mi tutaj skakał. Pięknie. Okej, to nie miało być tak. <laughs> Ale tak czy inaczej dostał.
Stryker wins.
Mhm.
Round two. Fight!
Fajne nowe areny tutaj do walki są. Ze względu na to, że jesteśmy teraz już na ziemi, w jakimś mieście. No okej, to jest dobre combo. piętnaście procent aż zresztą zadaję. Fuck, <laughs> trochę za wysoko. Kurde. <laughs> Mhm. Okej, jakoś wyszło. Zobaczymy, ile zadaje coś takiego normalnemu przeciwnikowi. Ale póki co lej dziada. Mhm, pięknie. Kurde, sporo tych obrażeń. trzydzieści osiem procent, nieźle. Tak. <laughs> Okej.
Stryker wins.
<laughs> Fajnie rzuciłem granat z bezpośredniej odległości, z przyłożenia praktycznie. No ale cóż.
I think I'll be keeping my soul.
I have been searching for you, Kurtis Stryker.
Well, you found me. Who are you?
I am Nightwolf. Lord Raiden is gathering Earth's defenders. You are among them.
What the hell are you talking about?
Raiden leads Earth's defense against these outworld invaders. He is our best hope for survival.
Yeah, well, Earthrealm Defender is about ten steps above my pay grade.
I see you doubt yourself, even after your victories. Come.
Oki.
What? Where is he? Medevac hasn't been here.
Perhaps he has gone to find help.
Nah, he was way too banged up. Someone took him.
Okej, co się dzieje? <laughs> To się Kano zabawia. A miałem nadzieję, że jednak Kabal będzie po stronie tych ziemian. Ale nie wygląda na to. Zresztą czeka nas teraz chapter nim.
Easy there, mate. You've had a rough one.
Kano?
<laughs> In the flesh.
I was on fire.
Burned to a crisp you were. Good thing I found you.
Uh, I'm hideous.
Shang Tsung's magic healed the rest of you, but your lungs?
Take it off.
Can't. It's permanent.
What?
No mask, no breathing.
I'm a freak.
<laughs> Śmieszna jest ta broń.
Go on, give 'em a whirl.
I don't use those anymore.
Yeah, you're all proper police now. The Black Dragon ain't the same without you, mate. You should come back. We're in the money on this war.
You sold those monsters their firepower.
Guilty as charged.
This is your fault!
What are you on about, eh? You're here, ain't you?
I should be dead! Now you're gonna be!
Okej. <laughs> Dobra, zwrócił się przeciwko Kano. No może być dość ciekawe. Przynajmniej ten chapter się tak jego zapowiada. No cóż, dobra, ale w tym momencie jak zawsze skończymy ten odcinek. Więc wielkie dzięki za oglądanie i oczywiście zapraszam na kolejny, który będziemy kontynuowali rozgrywkę, tym razem Kabalem. See ya!